Hej, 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 z tej strony K at c pip. Jak coś, wróciliśmy do Hoja czwóreczki. Jak coś, to nawet już więcej troszeczkę tutaj mamy efektów specjalnych, czytaj, zjedliśmy troszeczkę tutaj więcej. Japonia tutaj się niech bije, już mi się nie chce patrzeć na to cholerstwo. Za przeproszeniem, już po prostu chcę zabić na razie yy, tutaj ostatecznie tą frakcję, bo już mnie irytuje. Później coś wymyślę z Japonią. Na nią też przyjdzie czas. Oni mają, aha, okej, ciekawe, mają już prawie nic okrętów. A, imperialistyczna ta, mhm, dobra. A wy w ogóle macie mi tutaj dwieście sześćdziesiąt okrętów, dobra, spoko. Aha, dobra, czyli w ten sposób, dobra, dobra. Mhm. No, y, niszczymy, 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 niszczymy. Y, a, ogólnie zacznijmy jeszcze więcej tych kadłubów robić lepszych. <laughs> y, inaczej, pokażcie mi jeszcze jedną rzecz. Y, bo na pewno będę mógł ulepszyć ciężką baterię. Nie mogę ulepszyć. Mogę ulepszyć to? Nie mogę ulepszyć. Y, radary mogę. Kierowanie ogniem mogę. Artylerię przeciwlotniczą mogę. Silnik, silnik mogę. Baterię pomocniczą już nie za bardzo. Wstecz, zapisz. O. Dobra, trudno. Jak coś walniemy tutaj pełno tych, może mi się uda do... Yy? A, what the hell? A, dobra, chromu nie mam. Dobra, więcej chromu. Poprosiłbym, a tak myślę, what the hell? A, dobra. Nie, ja muszę zrobić wczesny... A, muszę tak zrobić, żeby w ogóle zdążyć przed tym. <laughs> E, dobra, e, spoko. I więcej ja bym poprosił może zwykłych niszczycieli. W sensie nie, nie, niezwykłych trochę, bo muszę wziąć się, przerobić w ogóle. Mhm, bomby głębinowe, wyrzutnie torped, Yy, miny do zwalczania tego, lekką baterię, lepsze to, systemy sterowania ogniem, sonar lepszy, tutaj znowuż więcej tego, to też mogę i zapiszcie mnie to. I to zrobimy tak. Dobra, czyli zdobędę Melbourne i już padnie e, Australia. Dobra, tyle dobrego. Aha, Burkan. Aha, okej. Okay. Dobra, weźcie mnie to, weźcie mnie to. W ogóle jakie rzeczy tutaj narobiłem, to narobiłem. Yy, dobra, dawaj to, dawaj to, dawaj to. Chcę to jak już najszybciej skończyć i załatwić ten temat, bo już mnie irytują tu. Mm, U S A, muszę utworzoną monarchię. No dobra. Czyli ja muszę zrobić tutaj, czy ja coś tutaj? Nie, nie mam żadnych wydarzeń. Dobra. Czyli ja w teorii muszę tylko zrobić marionetkę i maksymalnie co to monarchię jakoś wsadzić tam, tylko jeszcze nie wiem jak. Ech, no dobra, mniejsza. E?
Mhm. Dobra, weźcie mnie tutaj, przygotujcie. Yy, zobaczymy może więcej. Tutaj jeszcze jednostek. Dobra. Yy, czy ja mogę to? Nie. A, yy, Australia, no. Hmm. Powiem tak, Włosi Z S R R chyba najbardziej potrzebują reworków do ich tych, bo to masakra co tu jest. Ile jeszcze wy musicie tutaj, żeby się poddać? Ja pierdziu. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no dobrze. W teorii już powinniście się poddać zaraz. Och, goddammit, w końcu. Y, U S A chce zrobić z nich państwo marionetkowe. Ha, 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 ha. Dobra, czyli teraz tak, tu widzę. Yy, teraz tak, satelitę z Filipin, dobra. Yy, z Belgii i Szwajcarii bym mógł zrobić omomomo. Nie, nie mogę, no dobrze. Trudno. Aha, świetnie.
Mm, dobra, dajcie mnie tutaj chociaż, żeby moja marionetka ładna była. W sensie pewnie nie powinienem tego robić w ten sposób, ale już palicho. A weźmy to, bo to widzę, że jest jakaś w miarę ładna prowincja. Co do reszty poprosiłbym, żeby oddali mi to Amerykanom. Mm, dobra, palicho, weźmy to sobie, zrobimy to tak. Oh my goodness, w końcu! Oh, czterdziesty szósty rok i w końcu dopiero przyjąłem te wszystkie rzeczy. Oh. Y, co? Wszystkie... Nie jest... Yy... Aha. No dobra, weźmy im, zwróćmy terytorium y, brytyjskie. A... Teraz tak, czy ja mogę coś tu zrobić? A, ponowne wprowadzenie monarchii amerykańskiej, jasne. Jej wysokość królowa Wallis pierwsza swego imienia, królowa Ameryk z Bożego Nadania, wielka admirał królewskiej marynarki amerykańskiej. Dobra, nie będę czytać tego wszystkiego, spoko.
Mm. Zwróćmy terytorium. Y, terytoria okupowane. Y, kan, y, wyzwól Kanadę? Czad, y, tutaj nie, Kamerun, Nigeria, Kuba. Y, b, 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 zwróć terytorium jakiekolwiek jeszcze jest. Przecież co jest z tą grą? O, William Wallace, chociaż tyle dobrego, że to... A nie wiem, dlaczego ja nie mogę tutaj zrobić teraz tego. Aha, dowolny wszystkie z poniższych y, wi, y, nie jest regionem narodowym. Y, nie jest regionem... Aha, aha, dobra, już czaję, o co biega. A, jeny. Już wiem, co chodzi im tu po głowie, bo ja nie, nie powinienem mieć regionu tego narodowego. Oh my goodness, really. No to ech, jak coś, to muszę zrobić parę innych rzeczy. O, w ogóle neutralna, co? What the fuck? Dobra, to jak coś, to ten achievement sobie zrobię już y, samemu i tyle, no. I ten sobie też już zrobię samemu, już pal licho z tym. Yy, tak, to no cóż. Yy, trzymajcie się do następnej serii, która na pewno będzie jakaś, nie wiem, nowsza, nie wiem, na pewno coś ciekawego wymyślę. Albo coś innego. Więc trzymajcie się, bo nie chcę już mi się walczyć z Japonią. Nie, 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 nie. No cóż, trzymajcie.